Doskonale rozumiał to Viktor Frankl, psychiatra i więzień obozów koncentracyjnych. On w najgorszych warunkach udowodnił, że człowiek może przetrwać każde jak, jeśli ma wystarczająco silne po co. Frankl pisał, że sens życia musi przetrwać cierpienie i nie może być od niego oddzielony. To właśnie poszukiwanie sensu w ucisku, a nie ucieczka od niego, dawało mu siłę. I innym, którzy podobnie jak on, również doszli do takich wniosków. Krzyż rozumiany jako cierpienie jest tak bardzo niepopularny. Właściwie jako symbol naszej wiary także. Wielu osobom tak bardzo on przeszkadza, tak bardzo kłuje w oczy i w sumienie. Wielu chciałoby go zniszczyć, zedrzeć ze ściany, wyrwać z sumienia. Lecz my staramy się patrzeć na krzyż przez pryzmat wiary, zbawienia. Każdy ma jakiś krzyż w swoim życiu. Pomyśl dzisiaj o tym swoim i usłysz te słowa. Twoje cierpienie nie jest bez sensu. Jest to chwilowy ucisk, który jeśli oddasz go Bogu, może wywołać w tobie bezmiar chwały w przyszłości. Dobrze, że jesteście. Życzę wam, by ten dzień przyniósł wam siłę do odnalezienia sensu w waszych codziennych zmaganiach. Niech Bóg błogosławi. Szczęść Boże.